Jak wyliczyć składkę zdrowotną dla podatku liniowego w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO? W celu ustalenia sposobu wyznaczania podstawy składki zdrowotnej w przypadku podatku liniowego przejdź do zakładki Dane ubezpieczeniowe w kartotece wspólnika. W sekcji Dane ubezpieczenia ZUS sprawdź poprawność ustawień naliczania składek. Zweryfikuj, czy podstawa składki zdrowotnej wyznaczana jest na podstawie dochodu, gdyż taki właśnie sposób jej wyznaczania obowiązuje od 2022 roku. Stawka dla ubezpieczenia zdrowotnego wynosi 4,9% podstawy, co można zweryfikować w parametrach ubezpieczeń i funduszy ZUS. Naliczenia składek ZUS dokonasz w module Rozliczenia właścicielskie. Kliknij Dodaj składki ZUS wspólnika. Pamiętaj, że składka zdrowotna nie jest odliczana od podatku, jednak przepisy pozwalają ją odliczyć od dochodu. Program automatycznie proponuje odliczenie i kontroluje jego roczny limit. Możesz zapoznać się ze szczegółami wyliczeń składki zdrowotnej, klikając w literę I przy polu z kwotą. Warto wspomnieć, że dane o dochodach program pobiera w pierwszej kolejności z naliczonej zaliczki PIT. Jeśli nie zostanie ona uprzednio naliczona, dochody są odpowiednio pobierane z KPiR. W sytuacji, gdy składka zdrowotna wyliczona z osiągniętego dochodu nie przekracza określonej minimalnej składki, program automatycznie ustala jej wartość jako 9% z minimalnego wynagrodzenia.